Nie da się tego nagrać. Witam, chciałam zaprezentować Państwu kosiarkę dwutygodniową firmy NAC, która, jak twierdzi serwis, działa prawidłowo, kosi tak jak powinna, czyli na wysokości 3 cm. Chciałabym ją teraz zmusić do przejechania po części, gdzie nie było już koszone przez dłuższy czas. To jest właśnie 3 cm według serwisu NAC i pana Malinowskiego. Tędy kosiarka już przejeżdżała wcześniej 3 razy. Teraz przyjeżdża czwarty. Ona bardziej wyrywa trawę i to jakoś 30% może wyrwie, a resztę zostawi. Jak mówiłam wcześniej, to już czwarty był przejazd. Ona bardziej uklepuje tą trawę niż kosi. Ostrza nie dają sobie radę z tym. Serwis gwarancyjny, no cóż, nie dodzwonicie się do niego nawet jakbyście chcieli. Ja próbowałam przez 4 dni, niestety nikt nie odebrał słuchawki, dzwoniłam od godziny 8 do 14 i niestety nikt nie odebrał słuchawki, po prostu. Nie miałam z kim porozmawiać na temat tego, jak zamontować tą kosiarkę prawidłowo, by jej na przykład nie zepsuć, jakie ładowanie akumulatora i takie inne podstawowe sprawy, których na przykład w instrukcji obsługi nie było. Akumulator ładuje się naprawdę bardzo długo. Mój ładował się 2 dni. Wreszcie się kompletnie naładował. Nigdzie nie ma o tym, jak włączyć tą kosiarkę. Owszem, jest tam jakaś luźna aluzja do tego, jak to powinno być, ale szczerze mówiąc, ja sama do tej pory nie wiem, jak ona się dokładnie uruchamia. Najważniejsze dla mnie było to, żeby ona kosiła tą trawę. Nawet te 3 cm bez regulacji dla mnie to było super sprawa. Ale ona nie kosi na wysokości 3 cm, ona w ogóle nie kosi tej trawy, więc nie wiem, jaki jest sens kupowania takiej kosiarki, która w ogóle tego nie robi. Tak powinna wyglądać. Ta kosiarka musiałaby tędy przyjechać naprawdę 10 razy, żeby to skosić. Proszę, teraz wjedzie na tą dłuższą trawę zostawioną przez mojego męża specjalnie do demonstracji. Chciałam jej pomóc, ale coś nie za bardzo. Niestety nie chce mi wejść w tą największą kępę, żeby pokazać Państwu. No przejdź tamtędy. No, jeszcze raz się cofnij. O, świetnie. I o to mi właśnie chodzi. Jak widać, zero rezultatu. Tam, gdzie mój mąż wcześniej skosił, ach, szkoda słów. No na pewno nie są 3 cm.